Tutaj ja, loginek.pl i ze mną jest
Ziomek 639, witajcie.
Boksiu.
Boksiu i no MatisxD6. Powiedz co może coś.
Mat?
Jestem.
No dobra, jest już. Dobra, to gramy na The Wallsach.
Spoko.
Czekamy na ludzi.
No właśnie. To zaraz.
To robimy cięcie i jak ktoś wejdzie, to znowu będziemy.
No tak.
No to na. Hard. Witajcie, już jesteśmy po przerwie. Weszliśmy na inną arenę, bo na tamtej nikt nie chce wchodzić.
Bo tam nikt nie chciał wchodzić.
Rację.
No dobra, jesteśmy wszyscy razem.
No okej, już jesteśmy.
Dobra, dobra, stójcie tutaj, zostańcie tutaj na spawnie.
Jesteśmy wszyscy razem.
Dobra, zbieramy drewno.
Dobra, już nikt nie został. Idziemy dalej, spoko. Okej, no to to jest.
No i już jakiś noob opuścił arenę.
No. I to są D-Wallsy.
Ale nie, damy radę.
A D-Wallsy to nie muszę raczej...
Nie dam radę. Mamy największy team.
Nie, no rację. Nie musimy raczej tłumaczyć, co to są D-Wallsy, bo raczej każdy wie.
Słuchajcie. Ja tu kampię na skrzynkach.
Chyba że ktoś nie wie, no to sobie poszukajcie innych odcinków albo ten oglądnijcie do końca.
Ej!
Ogar! Kciaki.
To jakaś tam Julia coś tam... Ej, do skrzynki idźcie!
No to idź, Mati, weź. Ja tutaj grzybki zbieram.
A już wziął.
A ja wiem, gdzie jest enchant.
Już jakiś jędrek wziął. Boksiu, gdzie jesteś?
A ja wiem, gdzie jest enchant.
No to poczekajcie.
Boksiu, Matis, gdzie jesteście?
Ja jestem tutaj, już mam craftboxa.
Masz kreboksa, to ja zbiorę drewno. Jeszcze.
Ja mam 8 drewna. O, widzę jak.
Ja robię drewniany kilof i dla wszystkich na kobla.
Widzisz mnie, Boksiu?
No Boże, laguje mi się myszka.
Widzisz mnie, Boksiu?
Tak, nie.
To ty jesteś przy tym craftboxie, przy którym ja stoję?
Mati, po co tworzyłeś drugiego craftboxa,
Właśnie.
Bo ja chcę szybko zdobyć enchant.
skoro mówię?
Lol, ja was nie widzę, ja widzę tylko ziomka.
Nie widzisz mojego skina, co nie?
No nie, ale weźcie, ja nie widzę Matisa ani Boksia.
To na moim skinie będziecie...
Ja mam enchant.
Na moim skinie... Z mojego widoku będziecie widzieć wszystkich skiny, a z loginka będzie widać tylko jego.
Nie, jeszcze, znaczy skiny tak.
No właśnie. A z mojego widoku wszyscy, więc wbijajcie na mój kanał. Polecam się.
<laughs> Spoko.
<laughs>
Ciekawe czemu nie.
Autoreklama.
Reklama.
Boksiu, ty zostawiłeś tam
A teraz...
Ej,
crafting boxa na
A
jakby co, to ja mam
środku?
teraz reklama!
enchant.
Reklamujcie swoje kanały szybko, albo coś tam, co robicie.
Dobra, ja nie mam kanału, jest bardzo fajnie, więc zapraszam.
Dobra, to dam ogłoszenie.
Na.
To dam ogłoszenie. Jak chcecie zagrać w Lola z Boksiem, to piszcie do mnie w komentarzach, załatwię to.
O, widzę Matisa, czyli
Co ty ziomek robisz?
A ja wiem, gdzie jest enchanting.
Zbieram drewno.
Ja już mam enchant, ja mam Janek enchant.
Ja już mam 4 kamienne kilofy.
O, widzę Matisa.
Ale no weźcie, no.
Okej,
Masz.
Ja widzę tylko...
Boksiu, gdzie ja jestem?
Macie biedaski. Brać.
Żelazny?
Ja już mam.
A, kamienny.
Daku.
Ej, daj, daj.
No masz.
Ja już idę do kopalni.
Ej, no dajcie!
Gdzie ty, Boksiu?
Boże!
A, dobra.
Ślepak. Masz, biedaku.
Boksiu, gdzie jesteś?
Masz, biedaku.
Przed chwilą miałem gumisoczek, ale już go wypiłem.
Ale nie... Boksiu, gdzie jesteś?
Dobra, idziemy w podziemia, czy jeszcze nakopiemy tego drewna?
Nie, chodź, już bierzemy ten żelazo, zbieramy, bo już jak to czas leci, nie?
Ja już...
No, bo już...
Dobra, to ja zbiorę ostatnie rzeczy drewna i idę do was.
Ej, gościu wbił do jakiegoś dungeona. O, mam żelazo.
Tam był enchant.
Dobra, wbijam do was. Gdzie jesteście?
Ja wybijam tego...
Dobra, widzę was.
Jakby to ja mam ten enchant, to był.
Tutaj jest też, tutaj, a nie, dobra, tutaj te wallsy są na normalnej zasadzie, bo graliśmy na takiej mapie, że kamień, <gasps> skrzynka, a nie, pusta.
No.
No,
A gdzie jest Boksiu?
Nie wiem, ja idę pod ziemię.
to, Boksiu, gdzie jesteś?
Ja?
Boksiu, to się trzymaj blisko mnie, Matisa i ziomka.
Łapę sobie... Po co? I tak potem się dokopię.
Kogo?
Ja szukam żelaza.
Okej, macie trochę jedzonka, bo tu strasznie szybko głód leci.
Szukaj.
To masz grzybki i sobie zrób.
Ja mam tylko szyby.
No wiem, mam grzybki swoje.
To oddaj moje.
Ja mam tylko muchomory. Ja mam tylko muchomory.
No to masz trochę...
A ja mam jeszcze normalne grzybki. Mam 11 tylko.
To dobrze.
Masz mushroomy, tam wyrzuciłem ci.
Nie dawaj mu mushroomów, on mówi, że ma.
Ale dla ciebie wyrzuciłem.
Dla mnie? Po co?
No bo chciałeś, żebym ci oddał, lol.
Ja tam sytuację u was z żelazem.
Dobra tam.
Ktoś się koblem zamurował. Kto to był?
Tu dajesz, wbijamy.
To znaczy, że będzie pewnie przepalał żelazo.
No to dobrze, wbijamy jemu.
No.
Bartek złodziej.
Myliło mi się, że diaksy widziałem. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, ale...
Dobra, słuchaj Mati. W normalnym życiu jestem Bartek, a tutaj jestem ziomek. Dom, dom, dom!
Normalnym życiem, no.
Dum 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 dum.
W normalnym życiu.
A moje życie nie jest normalne, to i nie jestem Bartek.
Spoko.
Żelazo, dam, dam, dam. Jedno.
Ogar.
Okej.
Dum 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 dum.
Dobra, weźcie, chodźcie tam do tego kobla, jakąś jaskinię znalazłem.
Dobra.
Ja też znalazłem, ja już żelazo kopię, nie?
Ja też jestem, to ja z ziomkiem jestem.
A ja jestem sam.
Nie, ze mną jesteś.
Nie, ja cię nie widzę.
To wbijajcie, ej Janek, chodź do tego kobla, te loginek, sorry.
Tu jest jakiś Jędrek.pl, uważaj.
Loginek, chodź tutaj do tego kobla, gdzie był murowany i wbij tam. Do startu powstało 10 minut.
Ej, ale pamiętajcie, musimy zrobić se żelazny, nie? I wybić na górę.
Ja mam tylko jedno żelazo na razie.
Ale...
Ja mam 5.
Ja mam 11.
Podzielicie się ze mną, co nie? Jesteście kumple.
Ja muszę ogarnąć tutaj. Ej, Matis, w ogóle gdzie ty jesteś, bo ty masz enchant.
No, ale ja jestem pod ziemię, jak ja będę miał itemy, to wyjdę, nie?
Mam zlot.
No ale my też jesteśmy pod ziemią i nie może...
Ja
Bo naprawdę tu jest kiepska sytuacja z żelazem.
Ej, no zgubiłem się!
No to nie było trzeba się rozdzielać, lol.
Widzicie jędrka? Dawajcie do jędrka.
Ja go nie widzę, kopię żelazo.
O! Nie. Dobra. A czy
Spoko.
Ała! Gravel.
byliście gdzieś w stronę właśnie jędrka?
Nie.
O, widzę kogoś nick, ale nie mogę go...
Ja wiem, gdzie jest.
Boksiu!
O, ja jędrka widzę.
Znalazł mnie.
Na Optifine.
Boksiu ucieka od każdego.
Ale jestem w jakimś dziwnym...
Żelazo!
Weź!
Ojeju!
Tak.
Ogarnij się bardzo.
Bez takiej podniety, ziomek.
Moje nagrywanie podniecam się kiedy chcę.
Okej.
Ziomek?
No dobra.
Ja tu też nagrywam, żebyście wiedzieli.
A twoje życie jest teraz normalne, czy nie? Bo nie wiem, jak do ciebie mówić.
No do mnie ziomek.
No właśnie.
Okej.
Moje życie, mówiłem, moje życie jest zawsze nienormalne.
O, cześć Boksiu. To
Okej. Okej.
jesteś bezimienny. Du, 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 du.
Jestem bezimienny, jestem bezimienny, a moje nie znam swojego prawdziwego imienia, a moje imię to ziomek.
Bezimienny.
Takie te fałszywe.
Takie to fałszywe. Takie tak.
Dobra, ten odcinek będzie nieogarnięty troszeczkę. A szczególnie z mojej strony.
No.
Żelazo.
Tylko troszeczkę.
Żelazo, żelazo.
Ej, no gdzie wy jesteście?
Boksiu,
Cisnij się, grubasie!
Ogarnij.
Jezus Maria, typajcie!
Dziękuję.
Co to jest?
jaki złodziej.
Nie mogę zamurować wody.
Jakaś Weronika! Widzicie jakąś Weronikę?
Nie.
No weźcie, ratujcie mnie! O, woda!
No ale ja nie mogę.
O!
O, widzę Matisa.
O, logiczne.
Ja, siema, robię ci wjazd!
O, widzę Loginka i Matisa, spoko, już wszyscy są.
Gdzie wy jesteście? Złoto! Nie mam kilofa!
Gdzie jesteśmy obok siebie.
Ej, no złoto! Dawajcie do mnie, ma złoto! Chodź, albo nie, złoto.
Po co ci złoto?
Ducha. Ej, dobra, widzę kogoś nick.
Ale węgla sobie trochę oszczędźcie na przytapianie żelaza.
Mam tylko 4 żelaza i biegać nie mogę. O, Mati.
O, żelazo.
Spoko.
No ej, ziomek, zejdź!
Ja mam tylko 5 żelaza, daj mi!
A ja mam tylko 14 żelaza.
Oj, co, zejdź, no wejdź, pierwszy.
Ja też mam 13.
No dobra.
A ja mam 14.
A ja mam tylko 5.
Ale pierwszy.
Ogar! Ogar! Jedzenie trzeba sprawić.
Dobra, masz.
No, ja mam 1,5 głodu.
Ale podzielcie się później ze mną.
To zaraz... Ej, to ja zaraz...
Ja mam 3 ziemniaki, jeden pieczony ziemniak.
Ale macie crafting? Postawcie crafting, sobie zrobię zupkę.
No ja też sobie...
Można do ekwipunku, masz miskę?
Nie.
Ja dopiero teraz się skraftowałem.
Ja mam 4 miski, kto chce.
Dobra, już sobie zrobiłem 4 miski.
No to trudno. Ja mam sobie jedną zupkę i piję ją.
Następne to jest jakieś...
Uwaga, Weronika podchodzi! Nie!
Ale nie przytrafiajcie teraz żelaza, bo tak będą kraść wam, jak mówię.
No wiem. Dobra, jeszcze trochę sobie zrobiłem tutaj.
Chyba że na shifcie gdzieś się skampicie, nie?
Won, debilu, jak...
Chodź to zniszcz!
Ja! No!
No weź, no chcę sobie.
Złodzieju walony, won stąd!
Ogar.
Jakiś jędrek nas zaatakował.
Ogar.
Spoko.
Chciałbym jeszcze wam coś dodać, że dla Bartka jakoś dzisiaj odbija.
No właśnie. Nie nowość, ale...
Ale to jest nienormalny smyk.
Ale no. Okej. Ej, jędrek, wywalaj!
<laughs> Jędrek.
No kurde!
Boże, jakie...
Koplam! No kurde!
I zabrał mu żelazo.
Daj kopać ten węgiel!
Dobra, weź, chodźcie gdzieś wbijamy, idziemy sami.
Jestem koło Weroniki. O, sieba, sieba, sieba.
Ja jestem obok Mateusza.
Ten Jędrek nas śledzi. Chyba chce nas...
Ja jestem na górze, sobie łażę po górze, wszyscy siedzą na dole. Dobra.
No jak my nawet nie mamy na eku całe żelaza.
No właśnie, ja mam
A
Ja?
tylko 5!
ja chyba...
Ja mam tylko 5 żelaza!
Tak.
Ja mam 18.
A ja 14.
Ja 17. Kto da 7, 8 drewna? Dam kilo.
Ciekawe jaki.
Tam, beznadziejnie. Dobra, do startu 5 minut przegraliśmy. Yeah.
Na górę musimy wyjść.
Ale nie, a może tak by jakoś...
Won stąd! Dobra, poszedł. Znalazłem a nie.
Znalazłem, a nie.
No chciałem powiedzieć, że znalazłem skryjówkę, ale ona już chyba jest zwiedzona.
Już z Bartku.
O, byłem tutaj nawet! Już tutaj nawet byłem. Won stąd! Ty szmato napaćkana!
A ja będę na górę się wybierał.
Dobra, weźcie, dajcie mi żelaza, please! Ludzie!
Znalazłem Matisa.
Okej.
Dobra, jak teraz wyjść na górę?
O tu!
Dobra.
Normalnie.
<laughs>
Trzeba po prostu się wykopać.
Co ty robisz?
Dobra, idę na górę.
Ogar.
Okej. Mam grzybki, mam grzybki.
Ogar, musimy Trzeba znaleźć żelazo. No ogar!
A jak się robiło było zupę?
Dun, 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 dun. <laughs>
No, nie wiesz, jak się zupki robi.
No rzadko gram na przetrwaniu.
Ogarnij się to! Jak chcesz, żebym się utopił, to proszę. Ja zawsze mogę skoczyć.
Okej, już mam.
No i widzicie, i takie kłótnie są prawie zawsze między nimi.
Teraz mieczyk.
Ja grałem w Minecrafta.
No, spoko. Dobra, robimy sobie mieczyk żelazny.
On się zaczął.
Dobra, witajcie, jesteśmy w poradniku do Minecrafta. Teraz zrobimy sobie mieczyk żelazny. A później zrobimy sobie domek. O, żelazo po drodze znalazłem.
Co, nagrywam survival, chyba mogę, nie?
Masz 6 żelaza po drodze. Znalazłem.
Okej, zebrałem już ważne wszystkie rzeczy, które nam się przydadzą w kolejnym
Serio?
O, ile żelaza!
Kto ma pożyczyć drewna?
Dobra, to były tylko dwa.
Spoko.
Mam już 8.
Dobra, dobra, <laughs> nieważne, spoko.
Ej, kto ma dać żelazo, znaczy nie żelazo, tylko ten, jak to się nazywa, drewno.
Co chcesz? Ja mam drewno, ale ci nie dam.
Ja ci mogę dać 6 drewna za jedno żelazo.
Spoko.
No, okej.
Nie, za dwa.
Nie.
To dam ci...
Jak tu przypalić?
Młody Bartek żebrze żelazo.
Jeszcze jedno włożę, bo nie będzie starczyć.
Dobra, to dam ci 5 drewna za jedno i za jedno żelazo, okej?
Jak mi tylko trzy potrzebne
No to dam ci 3
Co
drewna to.
za jedno żelazo, okej?
ty, Boksiu, robisz?
A gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja już wychodzę na powierzchnię.
Trochę żelaza.
Weźcie, bo tu w komentarzu jest taka rozwałka, jak ja was słyszę, że no myśli własnych nie słyszę.
Dobra, wyszłem.
Wyszedłem.
Zamknij się. Dobra, wyszłem. Jestem na powierzchni.
Wyszłem! No nie ma jak to ortografia. W ogóle
Gdzie wy jesteście?
To ma coś.
gramatyka.
Ej, nikogo nie ma na powierzchni.
No bo ja jeszcze sobie przypalam żelazko.
O no weź się no! Boże, poczekajcie, u kogoś to u mnie dźwięki, lol. Dlaczego dźwięki mam?
A ja jak mam dźwięki ustawione?
Ja gram bez dźwięku.
Wszystko dobrze. A ja mam na 50 zawsze dźwięki. Albo 25.
Ja w ogóle dźwięków nie włączam, bo to trochę wnerwia, jak ta muzyczka gra.
No tak ja...
Ale dźwięki, że na przykład kopanie kobla.
Czy tak się robiło zupkę?
Ale spoko.
Nie.
Ale muzyczka ta też.
Nie! Skumałem, jak się zupę robi!
Jej.
Wow!
Okej, jeszcze trochę 6. Kurczę, nie mam na napierśnik. A jest 6, co można zrobić? Mogę zrobić co? Żelazę. Hełm se zrobię.
Zrób dla mnie.
I mam hełm. Dobra, zabieram piecyk. Workbench sobie też zabiorę.
Ja mam 8, starczy mi na...
I idę na piecyk.
Ten. Ja mam 8 żelaza, starczy mi na napierśnik.
A ja mam żelazny kilof.
Jedna minuta! Dawajcie tutaj na górę! Ty no weźcie!
No ja też.
Dajcie dla mnie trochę żelaza! Ja tutaj prawie nic nie mam!
Ja właśnie idę na górę.
Ej, tu patrzcie, coś się dobrze uzbroi, będzie zdobywał rzeczy dla nas.
No.
Coś może z tego wyjdzie.
A jak ktoś robi znaki oznaczające tak jak JJ. Słupy kobla stawia. Ale spoko.
Masz coś do jedzenia?
Ja się kopię w górę, pnę się w górę.
Mam do jedzenia, ale nie dam.
A co robisz, Boksiu?
A! Ktoś mi żelazo całe zawalił!
Kopiesz żelazo?
Oddawaj to, złodzieju!
Ej, jakie złodzieje! No całe żelazo mi się zniknęło!
LOL.
A później mówią, że jesteśmy złodziejami.
Oddawać moje żelazo!
Jako Polacy. Spoko.
No weź, oddajcie moje żelazo, mam tylko 3!
Dobra, trzeba jakoś tu pomontować, bo cicho się robi.
No nie!
O, widzę cię, Bartek.
Lol, powodzenia!
Cześć!
Dobra, starczy mi na jeden mieczyk.
O ja nie zdążę.
Lol.
No weźcie!
O, już doszedłem do Dirta, nie wiem jak wy.
Ja mam tylko mieczyk! Żelazny!
A ja już wbijam na górę.
Ty, no weźcie, ratujcie mnie!
Ja na górę muszę jeszcze wyjść. Poczekaj. O lol, ale mikrofon dziwnie ustawiłem se. Tak był w ogóle w drugą stronę niż ja ustawiony. Kiedy ja wyjdę na to powierzchnię? Bo ja nie wiem.
Bo mam pierwszy level.
Przepraszam, ja miałem nagłe wbicie do pokoju.
Jakaś Julka mnie goni.
Ty, no weźcie, ratujcie! Kto ma jakąś zbroję?
O, widzę diaksy na środku.
Czy ktokolwiek ma tutaj zbroję?
Ja mam... Okej, już jestem na powierzchni.
Ja mam żelazo na pierwszy i żelazne buty.
No lol, ale ona jest ogarko, przez nią kopać nie można.
Dobra, jestem w środku.
Jaki to ogar? Dobra. Lol. A jesteś chociaż w tym drzewie?
No jestem w tym drzewie, ale tam na pewno się nie wbije. Ty, nie!
Na to drzewo musisz wbijać, bo tam są diaksy.
No tam są goście, a ja nie mam nic.
Ale
Dawajcie tutaj!
Bartek nie chodź, dawajcie, czekam do deathmatchu, jak tak to ma wszystko być.
Ej, ej, ktoś tutaj... A dobra, to loginek. Już się wystraszyłem. Dobra, to ja cisnę z tobą, żeby ci pomóc.
Ja idę na górę.
Ej!
Ale mi kraszuje.
Mi nie kraszuje tylko chmura.
O lol, nad nami przeszedł jakiś... Pod nami przeszedł gościu, wiesz? I nie zauważył. Cały żelazny kół, a jednak zauważył.
A już się zaczyna.
No już się zabijają. O, gościu mnie goni jakiś. Kurde, to nie za fajnie. I w ogóle
Ja mam 23 żelaza.
w tym odcinku to będzie tylko ten odcinek, w tym sensie, że tylko jedna rundka The Wallsów. Będzie tylko jedna, nie więcej. Przynajmniej ja już skończę po jednej. Nie będę, nie wiem, kolejnej sobie grał. Nie chcę. Ej, no! Dobra. Na górę trzeba wbijać.
Dobra, bierz diaksy, Janek.
Idziemy.
Loginek.
Masz... O! Uderzył mnie!
A dobre EQ?
No, całe żelazne.
Dlaczego my?
Nie, nie! Jest. Spadłem. Okej, biegnę, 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 uciekłem od nich. Trzeba jakoś do deathmatchu przetrwać, bo będzie lipny.
Przepraszam, dobra,
Bartek ogar.
Ogarnij się!
to cóż, z mojej perspektywy to by było na tyle. Teraz tylko już poczekamy sobie na nich.
<gasps>
Janek, te loginek, prześlesz mi kawałek tego, jak ty nagrywasz, to wrzucę twoją perspektywę.
Serio? Ale weź to...
Nie, to nie.
Nie.
Mati, to ja przy tobie. Ja już do ciebie się kopię. Siema.
Nie mów do mnie Janek.
Sorki.
A poza
Nie, nie ukradnę i tak już mam niezły seć.
tym nie nazywam się Janek, gdyby ktoś tak myślał.
Po prostu ma taką ksywkę od nazwiska.
Jaki ciot.
A jakie nazwisko to nie
Dobra, nieważne.
O, nie ukradnę ci, bo już mam dobry secik. Jeśli coś zostanie, to proszę o główkę. Masz enchant?
Ja...
Masz enchant? To postaw.
Matis ma, ale się nie podzieli, lol.
Postaw.
Chciałem, żeby dał, a on nie, no bo nie chce.
Ja?
No tak mówiłem, daj enchanta, on nie, bo później.
Mam odrzut.
No bo po co ci teraz tęczę, jak żadnych rzeczy nie masz?
To się przyda.
Mam żelazny miecz, żelazny kilof, 2 expa.
Boksiu?
Co?
Masz coś mojego.
Nie oddawaj, Boksiu.
A, masz.
O, ja wiem, gdzie mogę wbić i tam będą diaksy, o ile już gościu stamtąd nie zabrał.
Ja tam już prawie byłem na górze i tylko niechcący chyba spadłem, no i gościu mnie wtedy zabił.
Padłeś, że zostałeś zabity przez jakiegoś ziomka.
No, znaczy no, chodzi mi, że nie do końca spadłem, tylko tak troszeczkę spadłem poziom, a akurat tam gościu się wspinał.
Ej! Muzyczkę wyciszę, bo leci w tle. A propos, Matis, ty jeszcze żyjesz?
Tylko ja nie żyję.
Aha.
Czyli nie żyjesz. Nie żyje Bartek.
Nie żyję, czy nie żyję, wiesz?
Aha.
Masz.
Boksiu, dać trochę drewna? O, dzięki. Ale drewna byś dał trochę?
Mogę stawiać klocki na tym terenie?
Robię sobie parkura.
Ale nie mogę. Chciałem się dostać do poczekalni.
O, dzięki.
Dobra, widzowie, żebyście się nie nudzili, to sobie zrobię tutaj parkura małego.
Gdzie by tu można tak wbić? Ale możesz już skończyć nagrywanie, wiesz?
Nie chcę mi się, poczekam na wszystkich. Na zakończenie.
Spoko. To trochę poczekasz chyba.
No to do meczu, to 6-7 minut.
Dobra.
No.
Ej, ziomek! Mati! Dedłem.
To sobie może zagra jakoś inną mini rękę.
<laughs> Dobra, to słuchajcie, to skoro oni nagrywają, to ja coś sobie innego nagram.
Mati! Na powierzchni ziomek mnie goni! Szakuj! No ja!
O, widzę cię! Widzę cię, Boksiu!
No nie!
Bo czekaj, Boksiu, zaraz do ciebie ci pomogę.
Dobra.
Zagramy
Dzięki!
Ja już idę, Boksiu, bo nie mam jak.
kalambury.
Nie!
Ile? A nie, przecież na tym serwerze kalambury nie działają, zapomniałem.
Boże! Enchantowany cały.
Dobra, Boksiu, chodź na Gun Game.
Matis, bierzemy go?
Dajesz.
Ja z jakimś jędrem gonię.
Ja ci radzę, on ma podpalający miecz.
Boksiu, chodź na Gun Game.
Ja też właśnie idę do was.
On ma podpalający miecz. Chociaż nie gonię z podpalający, nie wiem jak ma.
Ja właśnie idę.
Boksiu, idziesz na Gun Game?
Gonimy go we trzech.
No dobra, jeden.
My sobie, to my nagramy oddzielny odcinek. 17, na 17, czy?
Ale on jest cały enchantowany.
Nie, na dziewiątkę, dajesz na dziewiątkę.
Ale damy radę go pokonać.
Już weszłeś? To dajesz na dziewiątkę.
Będzie spoko.
Ja weszłem. Dobra, pierwszy raz w to gram, więc nie wiem,
No dobra.
Ja go gonię, jestem już całkiem blisko.
o co chodzi tutaj. O, siema Boksiu.
Mam enchantowany mieczyk, znalazłem. Boksiu, znalazłem po tobie itemy.
Spoko.
Fajny nawet miałeś. O, miałeś spodnie z złota.
No ale niestety Boksiu zginął.
Super, ale musisz.
Zaraz rozwalimy tamtego gościa, tylko musimy go jakoś sprytnie podejść, aby go uderzyć, ale dobra, bez takich szybkich komentarzy, bo to może was nieważne. Spoko. Już prawie mam Wenisa, chodź, chodź.
Co masz?
O, ciasto znalazłem.
Co masz?
On ciasta podkłada. Wziął. O nie, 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 powiedziałem Wenisa. Tamten się nazywa Wenis. Dedłem.
Ale coś innego powiedziałaś, ale dobra.
Serio? Dobra, nie masz.
Serio, tylko ja żyję.
Ale nie, naprawdę powiedział.
Właśnie tak usłyszałem.
Ja też.
Spoko.
Brawo, Loginek, może nas ogląda przecież młodsza widownia.
No, jak widzicie już. No, załóżmy, ile my mamy lat.
Widownia, tak.
Mamy 20 lat, mamy 20 lat,
50.
LUL!
mamy 20 lat minus ileś tam.
Padłem.
Nie powiem wam ile.
Minus 0.
W komentarzach zaraz się pokażę odpowiedzi, nieważne. To od mojej strony by to było na tyle.
No dobra. Dobra, to poczekajcie, to...
Zgadzam się? A więc, jeśli film wam się spodobał, to dajcie lajka.
Dla mnie też.
Jeśli chcecie więcej tego typu filmików, to wiecie, suba można zawsze dać.
I dla mnie też.
A dla tamtych to, no nie wiem, no nie trzeba. No to tyle z tego odcinka. Teraz się żegnamy wszyscy.
Nara!